Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia 21 stycznia 2025 roku. Po 71 Rozporządzenie Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi punkt 1 z dnia 17 stycznia 2025 roku zmieniające rozporządzenie w sprawie szczegółowych warunków i trybu przyznawania oraz wypłaty pomocy finansowej na operacje typu scalanie gruntów w ramach poddziałania Wsparcie na inwestycje związane z rozwojem, modernizacją i dostosowaniem rolnictwa i leśnictwa objętego Programem Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata myślnik na podstawie artykułu 45 ustawy 1 punktu 1 ustawy z dnia 20 lutego 2015 roku o wspieraniu rozwoju obszarów wiejskich z udziałem środków Europejskiego Funduszu Rolnego na rzecz Rozwoju Obszarów Wiejskich w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata myślnik Dziennik Ustaw z 2023 roku. Pozycja punkt 8 zarządza się, co następuje. Paragraf punkt 1 w rozporządzeniu Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi z dnia 10 grudnia 2015 roku w sprawie szczegółowych warunków i trybu przyznawania oraz wypłaty pomocy finansowej na operacje typu scalanie gruntów w ramach poddziałania Wsparcie na inwestycje związane z rozwojem, modernizacją i dostosowywaniem rolnictwa i leśnictwa objętego Programem Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata myślnik Dziennik Ustaw z 2022 roku. Pozycja 2256 oraz 2023 roku. Pozycja punkt 5 paragraf 4 w punktu 6 wyraz czerwca zastępuje się wyrazem września. Paragraf punkt 2 Umowa o przyznaniu pomocy finansowej na operacje typu scalanie gruntów w ramach poddziałania Wsparcie na inwestycje związane z rozwojem, modernizacją i dostosowywaniem rolnictwa i leśnictwa objętego Programem Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata myślnik zawarta przed dniem wejścia w życie niniejszego rozporządzenia może zostać zmieniona w zakresie wskazanym w paragraf 4 punktu 6 rozporządzenia zmienianego w paragraf 1 w brzmieniu nadanym niniejszym rozporządzeniem. Paragraf punkt 3 rozporządzenie wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia. Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi Krajewski punkt 1 Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi kieruje działem administracji rządowej myślnik rozwoju wsi. Na podstawie paragraf 1 ustawy 2 punktu 2 rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia 18 grudnia 2023 roku w sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi Dziennik Ustaw pozycja punkt pusty.